Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale specjal na 200 subskrypcji. Tak jest, na moim kanale niedawno wbiliście ponad 200 subskrypcji, za co Wam serdecznie dziękuję. No i po tytule możecie już wiedzieć, że jest to już trzecia seria minifigurek Lego Świat Kamila Gaming. No i dzisiaj będzie dosyć nietypowo, ponieważ ani nie będę ich rozpakowywał z papieru, tylko będę Wam je pokazywał, ani nie będzie trzech odcinków, tylko będzie właśnie ten. I w tym odcinku pokażę Wam wszystkie 9 moich wymyślonych minifigurek i to będzie ostatnia seria minifigurek Lego Świat Kamila Gaming. No niestety nie mam już więcej pomysłów. No może za rok wrócę do tej serii, jeżeli uda mi się na YouTubie. A wszystkie zebrane dzisiaj minifigurki będę wkładał do tego koszyka, który widzicie <laughs> przed sobą. Nie wiem, czy wszystkie się tam zmieszczą, no ale powinny. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Dobra, zaczniemy od pierwszej minifigurki. Jest to zmotoryzowany czyściciel pieluch. No dosyć śmiesznie na sam początek. Jak widzicie, główka jego różni się od wszystkich innych minifigurek tym, że jest po prostu zwyczajnym klockiem, a nie żadną główką, ponieważ jest to robot sprzątający dziecięce pieluchy. Również ma tutaj również jakieś guziczki, bordowe rękawki, szary strój. Pewnie jest to po prostu metal. No i w swojej siatce do łapania, no właśnie, odchodów dziecięcych ma ich naprawdę, naprawdę dużo, jak widzicie. No i teraz siatka jest pusta, więc nasz czyściciel może wracać do pracy. No tak więc załadujmy mu tą siateczkę jeszcze raz i włóżmy go do tego dosyć małego, jakby to powiedzieć, koszyczka, do którego dzisiaj będę wkładał wszystkie minifigurki. No i przejdźmy sobie do drugiej figurki, a jest to Cyberkol. Tak się mniej więcej prezentuje. Jego broń się naprawdę wyróżnia, ponieważ jak widzicie jest dosyć duża i <laughs> nawet większa od samej minifigurki. Kol ma włoski z Lego Ninjago Movie, starą twarzyczkę, co go specjalnie tak wyróżnia i dlatego tak specjalnie zrobiłem. Ma również strój z Lego Ninjago z sezonu trzeciego i wtedy był to strój od Ninja Droidów. Z tyłu tak się mniej więcej prezentuje. Tak więc wkładamy go do koszyczka, <laughs> gdzie zmieszczą się tylko trzy minifigurki, jak widzę. No, będzie ciężko ich tam wszystkich zepchać, no ale dobra. Dalej mam pogromcę roślinności i to jest chyba moja ulubiona figurka, najlepiej wyglądająca z wszystkich. Ma ona taką szpadę oraz troszeczkę mocy, jak widzicie, takiej niebieskiej, którą nie da się strzelać, ponieważ jest to taka zwyczajna moc, nie taka jak ta na przykład od Flasha z magazynu Lego Batman. No i tak prezentuje się jego twarzyczka.
Czarne włoski, bardzo fajna zbroja od Misako z Lego Ninjago Movie, bądź wtedy Coco. No i strój jest oczywiście od Łowców Smoków z Ninjago na sezon 9. No ledwo mi się tutaj wszystkim zmieszczą. Nie wiem, jak to <laughs> będzie, no ale dalej mamy minifigurkę, która nazywa się Nerdzio i jest to po prostu postać, która wie wszystko o Ninjago i mogłaby odpowiedzieć na wszystkie pytania, jeżeli chodzi o quiz Ninjago. Ma tutaj takie jasno-niebieskie spodenki, strój Zejna z drugiego sezonu Lego Ninjago. No i taką bardzo ciekawą twareczkę oraz takie właśnie włoski zaczesane do przodu. Tak mniej więcej prezentuje się ta minifigurka. No nie, no już mi wypadają te figurki z tego mini koszyczka, więc nie wiem, po co wpadłam na ten pomysł. I dalej mamy <laughs> chyba najśmieszniejszą figurkę, albo zostawimy ją sobie na koniec, tak mi się wydaje. I dalej mamy smutnego szkieletona w cylindrze. I tak się on mniej więcej prezentuje. Nie pytajcie mnie, skąd mam tą smutną, białą twareczkę, ponieważ jest ona z Mima, z serii minifigurek Lego, oczywiście Lego Minifigures, ale nie wiem, która była to dokładnie seria, więc tutaj może się Wam pojawić. Tylko nie wiem, czy się pojawi. No i on ma tutaj taki czarny cylinder, również czarne nóżki, troszeczkę białe oraz czarno-biały pas, więc jest również mimem i bardzo smutnym szkieletonem. Okej, jeszcze się to jakoś mieści. Nie wiem, to będzie. Dalej mamy Złola Drwala, no i nie wiem, ile z Was oglądało Arielkę, tą syrenkę Arielkę, ale właśnie w pierwszej serii minifigurek Lego Minifigures Disney pojawiła się figurka właśnie tej złej kobitki z Arielki, tylko nie pamiętam, jak ona się nazywała. No i teraz pewnie zastanawiacie się, co się z nią stało po projekcji filmu. No, wtedy nie miała pracy, więc poszła za drwala. Tak prezentuje się jej czapeczka drwala, tak prezentuje się jej siekiera oraz w spodenkach ma również zużytą chusteczkę od wycierania drzew. Nie wiem, kto wyciera drzewa chusteczką, no ale ona, jak widzicie, tak. No i twareczka, no też nie zachwyca. Z tyłu niestety nie mamy żadnego. A nie, mamy nadruk, dobra. Mamy nadruk, ale taki minimalny. Tak więc kolejna minifigurka. No nie wiem, tutaj może idzie. O, dobra. Zostały nam jeszcze trzy figurki. Dalej mamy stylowego policjanta i tak on się prezentuje. Jak widzimy, trochę pojechał, jeżeli chodzi o swoją wyobraźnię, ponieważ w lewej ręce trzyma takiego oto rekina, który jest oczywiście deską do surfowania. No i teraz nasz stylowy policjant może sobie uhuhu śmigać na tej desce. Ma on również taki kożuszek w środku lata, nie wiem po co mu kożuszek w środku lata, ale jest on w kolorze białym, również ma odznakę policyjną, jedną <laughs> czarną rękawiczkę. Nie ma on, jak widzicie, również rękawków oraz zielone roślinne spodenki. Ma on również takie okularki oraz włoski od Kaja z tych wcześniejszych, fajniejszych sezonów, według mnie oczywiście. No ja mi to już tutaj nie wejdzie chyba. Spróbujmy jakoś tutaj wepchnąć te figurki. O! Dobra, trzyma się. Jakimś cudem. Zostały nam dwie figurki, więc może się udać. No i dalej mamy martwą siostrę Gienia. Wiele osób się zastanawiało, kiedy w końcu będzie coś z Gieniem. No i tak ona się prezentuje. Jak widzicie, jest to kolejna figurka, która ma taką kamienną twarz, właśnie martwą. No i była ona najpierw królową, potem poszła do więzienia za przemoc niewinnych dzieci. Potem służyła jako płomienny potwór u Jestro. Jak widzimy, mamy również nóżki. No i nie ma ona jednej dłoni, ponieważ ucięła ją sobie piłą łańcuchową, kiedy razem z It, nie wiem kto oglądał film, chodziła w kanałach i zabijała małe dzieci. Dobra. No nie. Uciekają mi te figurki. Już się nic chyba nie zmieści, ale ostatnia minifigurka ma szansę jeszcze się zmieścić, bo ona jest nieco mniejsza od wszystkich. No nie. Nie, to jest nierealne. Czekajcie, muszę chwilę pokombinować, jak to tutaj wsadzić. No dobra, dwie figurki będą stały obok, bo nie wiem... Trzy figurki <laughs> będą stały obok, bo nie wiem, jak to zrobić. No, czwarta chce wyjść. No, ale teraz przyszedł czas na najkomiczniejszą, najlepszą z wszystkich minifigurek. Jest to Nogisław. Spytacie, dlaczego Nogisław? A dlatego, że jego części ciała to głowa i nogi. Spytacie, jak połączyłem te dwie części, jeżeli chodzi o klocki Lego, to się raczej nie da, no chyba za takim jednym klockiem, a to wtedy będzie wyglądało beznadziejnie. No ale znalazłem jedną podróbkę w moich zbiorach klocków Lego, której dało się połączyć nogi z głową i tak ona się prezentuje. <laughs> Nie ma tu nic do omawiania. Twarz oczywiście nadaje się do memów, jak każdy z Was widzi. Nóżki również są połączone z nią. No i co ja mam tutaj więcej powiedzieć? No jak to wygląda?
Szkoda słów, kochani. Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Dziękuję Wam również za to, że wbiliście ponad 200 subskrypcji na moim kanale. Za to Wam jeszcze raz dziękuję. Dużo tych podziękowań, nie? No i dziękuję Wam również za to, że wbiliście ponad 20 tysięcy wyświetleń mojego kanału. No i lecimy po 30 tysięcy, tak samo jak lecimy po 300 subskrypcji. No i niech kanał się dalej rozwija. Ja Wam jeszcze raz wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!